Musicie to usłyszeć, jeśli kiedykolwiek zdarzyło wam się pisać na klawiaturze. Uwierzcie mi, to zwali was z nóg. Cofnijmy się do lat 70. XV wieku. Wtedy to Christopher Sholes skonstruował pierwszą maszynę do pisania. Problem w tym, że zbyt szybkie pisanie sprawiało, że klawisze się zacinały. Co więc zrobił? Rozmieścił najczęściej używane litery tak, żeby celowo spowolnić piszących. Przenieśmy się szybko do naszych czasów. I co? Dalej stukamy w klawiatury QWERTY. Trochę to pokręcone. Ale tak już zostało. Więc następnym razem, gdy usiądziecie do klawiatury, pamiętajcie, to wszystko po to, by te nieszczęsne klawisze się nie blokowały.